Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale, w kolejnym teście. I tak się akurat złożyło, że jest to ostatni test w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym. Zależało mi na tym, żeby ostatni test, do ostatniego testu trafił samochód w jakiś sposób wyjątkowy, specyficzny, interesujący. Myślę, że to się w pewien sposób udało, ponieważ tej marki i tego modelu jeszcze u mnie na kanale nie było, a mianowicie znajduje się za kierownicą Alfy Romeo Giulia. E, oczywiście rocznik dwa tysiące dwadzieścia, czyli najnowsze jej wydanie. Wersja przynajmniej wizualnie usportowiona, a czy tylko wizualnie, to się okaże nieco później, e, odmiana Veloce T I. Zapraszam. Alfa Romeo Giulia Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia, czyli najnowszy wariant, e, tego modelu po przeprowadzonym już, e, faceliftingu. W tym przypadku, pomijając najbardziej sportową wersję Quadrifoglio, to jest najwyższa odmiana wyposażenia, czyli Veloce T I. To między innymi widać, e, właśnie na przednich błotnikach, bo mamy takie, e, czarne oznaczenia, e, Veloce. E, standardowo w tej wersji mamy ciemne dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi. Za tymi felgami z kolei skrywają się w tym przypadku polakierowane na czerwono, e, zaciski hamulcowe z napisem Alfa Romeo. Swoją drogą, e, czerwone bądź żółte zaciski hamulcowe wymagają dopłaty dziewięćset złotych, standardowo są one czarne. E, wersja Veloce T I oczywiście wizualnie dosyć, e, mocno usportowiona, e, i to widać. To widać. Dodatkowo w tym egzemplarzu mamy zewnętrzny pakiet karbonowy, e, który objawia się na przykład karbonem przy tak zwanym Scudetto. Oczywiście mamy, e, znaczek Alfy Romeo. Mamy karbonowe obudowy lusterek zewnętrznych, zobaczcie. Mamy karbonowe, e, progi boczne. Zresztą zobaczcie, jak szerokie boczki ma ten samochód, jak szerokie bioderka, można by było powiedzieć. I w części tylnej wyraźnie wyeksponowany spoiler na klapie bagażnika, zadarty do góry niczym w czapce baseballowej. E, na klapie bagażnika mamy jeszcze dodatkowe oznaczenia, również w czerni Giulia i Q cztery, ponieważ w tym przypadku mamy napęd na cztery koła. O tym, e, o napędzie, o silniku powiem za chwilę. W części tylnej podwójne zakończenie, e, układu wydechowego i taki wyraźnie zarysowany, zaakcentowany dyfuzor, można by było powiedzieć. Pokażę Wam bagażnik.
Tak to wygląda. Oczywiście jest to limuzyna, sedan, więc otwór załadunkowy jest nieco ograniczony, chociaż w tym przypadku i tak nie jest źle. Producent podaje, że mamy tutaj czterysta osiemdziesiąt litrów. Ten egzemplarz ma dodatkowo pakiet takich e, praktycznych siatek. E, tak to wygląda. Sama linia, sylwetka tego samochodu, muszę przyznać, że wygląda naprawdę znakomicie. E, po liftingu tak naprawdę z zewnątrz niewiele się zmieniło i to auto nadal, przynajmniej z mojego punktu widzenia, według mojego smaku, zostało narysowane naprawdę znakomicie. Pokażę Wam miejsce z tyłu, bo w końcu jest to limuzyna, a właściwie jeśli się tutaj wgramolę, bo jeśli zobaczycie, zobaczcie, jak jest tutaj szeroko, szeroki dostęp. I powiem Wam, że fotel ustawiony pod moje wymiary, ja powtórzę, ja mam metr osiemdziesiąt sześć. I co tutaj się dzieje? No, mieszczę się. Stopy mi się mieszczą, nad głową również się mieszczę, nad głową mam jeszcze troszeczkę miejsca, w zasadzie tyle, jest to niedużo. Kolana natomiast lądują już w oparciu przedniego fotela i niestety tylna część tego fotela jest wyłożona takim twardym plastikiem, co nie jest do końca przyjemne. No, krótko mówiąc, panuje na kanapie taka relatywna ciasnota, można by było powiedzieć. Na tył wyprowadzone otwory wentylacyjne. Dodatkowo możemy sobie tutaj rozłożyć. Mamy miejsce na dwa kubki. E, od razu wspomnę o tapicerce, bo to też jest element charakterystyczny w wersji Veloce T I. E, tapicerka, czyli połączenie skóry z alkantarą. E, szybki rzut okiem kamery na przednią część i do tej przedniej części właśnie zmierzamy. O ile się oczywiście wygramolę stąd. Udało się. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze fotele. Szybki rzut znowu okiem kamery na te fotele, połączenie skóry z alkantarą. Na zagłówku zobaczcie, mamy oczywiście logo Alfy Romeo i stosowne czerwone przeszycia, które nie są standardem. Te przeszycia wymagają dopłaty. W te fotele generalnie się wpada. E, oczywiście zależy od tego, jaką pozycję za kierownicą preferujecie, ale można się tutaj usadowić naprawdę nisko, naprawdę przyjemnie. Na pierwszy rzut oka od razu co widać, e, pomijając pakiet karbonowy zewnętrzny, to auto, ten egzemplarz ma również pakiet karbonowy w środku, więc mamy karbon prawdziwy, nieudawany, lakierowany na boczkach. Mamy karbon, zobaczcie, w części centralnej tutaj i W okolicy dookoła wybieraka automatycznej skrzyni biegów. Charakterystyczna włoska flaga. Zobaczcie, jak to wygląda. Kierownica z tym najnowszym logo Alfy Romeo. Silnik, starter silnika znajduje się na kierownicy. No, nie przymierzając, jest to ukłon w stronę Ferrari, jakby na to nie patrzeć. Z kierownicy, kierownica oczywiście multifunkcyjna, obsługujemy tutaj multimedia, telefon. W części lewej, czyli na lewym ramieniu kierownicy obsługujemy adaptacyjny tempomat, całkiem przyzwoicie swoją drogą działający. Wygląda to wszystko naprawdę no znakomicie, trzeba przyznać. Kompletacja tego samochodu jest naprawdę znakomita. Mamy ciemną podsufitkę. W części centralnej jeszcze oczywiście obsługa automatycznej dwustrefowej klimatyzacji. Niedotykowo, chociaż częściowo to też można obsługiwać z poziomu wyświetlacza. To Wam za chwilę pokażę ten ów wyświetlacz, ale Alfa zostawiła normalne fizyczne przyciski, pokrętła. To jest bogato wyposażona wersja, więc mamy na przykład podgrzewane siedzenia, mamy podgrzewaną kierownicę, całą, cały wolant kierownicy jest podgrzewany. Mówiąc o spasowaniu i jakości użytych materiałów, muszę powiedzieć, że jakość materiałów jest na naprawdę przyzwoitym poziomie. Jest tutaj naprawdę dobry poziom. Najsłabsza jakość, najsłabszy plastik jest tak naprawdę na tych otworach wentylacyjnych po bokach i w części centralnej, mówię o tych użytych plastikach. On sprawia wrażenie takiej dosyć taniości, natomiast cała reszta razem z deską rozdzielczą, z boczkami drzwiowymi i w połączeniu z tym wewnętrznym pakietem karbonowym tworzy to naprawdę znakomitą całość. Spasowanie bardzo dobre, nic tutaj nie trzeszczy, nie skrzypi, nie wydaje niepożądanych dźwięków, na to warto zwrócić uwagę. Powiedziałem, że kompletacja bogata, mamy zestaw audio Harman Kardon, natomiast muszę powiedzieć, że to audio nie gra jakoś spektakularnie, to znaczy jakość muzyki jest naprawdę dobra, chociaż ja nie uważam się za wybitnego audiofila, natomiast kiedy chcemy posłuchać tej muzyki naprawdę głośno, z dużą ilością basu na przykład, to niektóre plastiki potrafią rezonować. Warto na to zwrócić uwagę.
E, coś, co mi się nie podoba, są drobne elementy w tym samochodzie, które mi nie przypadły do gustu, mówiąc o wyposażeniu. Na przykład nie mamy wygodnego autoholda. Niektórzy lubią z tego korzystać. E, tutaj mamy indukcyjną ładowarkę, oczywiście selektor automatycznej ośmiobiegowej skrzyni biegów. E, za chwilę pokażę Wam jeszcze multimedia po odpaleniu, natomiast w dużym stopniu obsługa tych multimediów za pośrednictwem takiego pokrętła, które jeszcze w lewo, prawo się porusza do góry i w dół, bardzo mi przypomina rozwiązania z B M W, co nie jest wadą, a wręcz zaletą. Natomiast nie ma również wyświetlacza przeziernego i co ciekawe, nie znalazłem tego nawet w opcji w cenniku. E, dodatkowo wycieraczka, może to już jest element czepialstwa, natomiast wycieraczka zostawia relatywnie spory obszar niewytartej szyby i dosyć interesująca rzecz to blenda przeciwsłoneczna, która nie jest specjalnie duża. To jedna sprawa i generalnie jej wielkość nie byłaby problemem, natomiast kiedy ja tą blendę sobie rozłożę, to może ona częściowo zakrywać widok przez lusterko wsteczne, ale to nie jest wielki problem. Zobaczcie, ona jest w ten sposób uformowana, że jej lewa część nie dochodzi do końca do rantu słupka A, przez co ja niestety przy swojej pozycji za kierownicą przyłapałem się już na tym kilkukrotnie, że niestety, ale słońce, mówiąc potocznie, waliło mi po oczach. To mi się do końca nie podoba. Odpalimy jeszcze sobie z tego przycisku z kierownicy, zobaczcie, samochód. Nie odpalił się, teraz dopiero. Pierwsze, co słychać, być może to słychać, to silnik. O silniku powiemy za chwilę, natomiast zobaczcie, co ja mam przed oczami. Zwykłe, klasyczne, analogowe wskaźniki, do, do, do tego naprawdę czytelne, ładne, e, z rozbudowanym wyświetlaczem komputera pokładowego. Te dane, wyświetlane dane w jego poszczególnych sekcjach możemy sobie zmieniać. I pokażę Wam jeszcze multimedia. Wyświetlacz um, o przekątnej osiem przecinek osiem dziesiątych cala. Generalnie multimedia sprawiające bardzo pozytywne wrażenie, chociaż tak jak widzicie, sporo to zostało tak uformowane, że sporo pozostaje czarnej, niezagospodarowanej tafli, bo ten wyświetlacz znajduje się tylko w tej części, ale szczerze mówiąc, ja nie zwróciłem na to szczególnej uwagi. Multimedia sprawiają bardzo pozytywne wrażenie. Tak jak wspomniałem, obsługujemy je z poziomu tego pokrętła. Wyświetlacz jest również dotykowy, więc możemy sobie obsługiwać różne elementy z tego poziomu. Działa to całkiem przyzwoicie. E, szata graficzna jest naprawdę schludna i robi bardzo przyjemne wrażenie. Tak to wygląda, więc jeśli już odpaliliśmy samochód, to zaproszę Was do krótkiej przejażdżki. Jeszcze zanim ruszymy, o dwóch elementach chciałbym wspomnieć. A propos tego wyposażenia, to po pierwsze, e, dziwi mnie fakt, że pomimo tego, że zarówno Stelvio, jak i Giulia przeszły facelifting, to Alfa nadal korzysta z reflektorów biksenonowych skrętnych, a nie z technologii LEDowej. E, nie wiem dlaczego. E, być może ma to jakieś swoje uzasadnienie techniczne. E, natomiast wspominam, e, fakt, że te biksenonowe reflektory świecą całkiem nieźle, natomiast jest to technologia, która mm, dzisiaj troszeczkę się już dezaktualizuje, bo większość producentów korzysta już z technologii LEDowej. Po drugie, pokazywałem Wam te fotele, że one fantastycznie wyglądają, są naprawdę takie mm, usportowione i nie tylko z wyglądu, bo one mają bardzo szeroki zakres regulacji elektrycznej, przynajmniej z pozycji kierowcy. Nawet możemy sobie wyregulować poziom dopasowania boczków tych foteli. Efekt jest taki, że no, pozycja za kierownicą jest naprawdę wyborna. Tutaj można siedzieć nisko, można być otulonym przez ten fotel i mieć naprawdę przyjemne centrum dowodzenia w tym samochodzie. Co warte również zauważenia, te fotele są naprawdę wygodne w dłuższej trasie. Bardzo duży plus właśnie za siedziska. Natomiast przejdźmy do meritum, do jazdy. Jak to wygląda? Wspomniałem, że przy odpaleniu samochodu, wspomniałem, że pierwsze co można usłyszeć to silnik. I to być może nawet teraz słychać. Dlaczego? Dlatego, że wersja Veloce T I, tak jak wspomniałem, pomijając odmianę Quadrifoglio, która stoi jakby na szczycie gamy modelu Giulia, wersja Veloce T I ma do wyboru tylko i wyłącznie dwa silniki. Benzynowy, dwulitrowy, turbodoładowany o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych i ten, a jest to silnik wysokoprężny o pojemności dwa dwa J T D M według nomen-, nomenklatury Alfy Romeo czy Fiata.
e, który ma bardzo poważne, e, parametry na papierze, bo to jest dwieście dziesięć koni mechanicznych i, uwaga, aż czterysta siedemdziesiąt niutonometrów. E, I ten moment obrotowy jest osiągany już bardzo nisko, bo od tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. E, pokazywałem Wam, e, na klapie bagażnika oznaczenie Q cztery, bo dodatkowo mamy tutaj jeszcze napęd, e, realizowany na cztery koła. I to, co ja mogę powiedzieć, e, o tym układzie napędowym, jego jedyną tak naprawdę wadą jest kultura pracy i to, że ten silnik wyraźnie słychać. I w zasadzie to nie ma znaczenia, czy ten silnik pracuje na zimno, czy już się rozgrzeje. On jest po prostu głośny. Czterocylindrowy diesel, em, no, swoją kulturę pracy mieć musi. E, niestety to jest jego największa wada, bo poza tym to on sobie znakomicie radzi z tym samochodem. Powiem Wam, że dynamika jest, e, absolutnie wystarczająca. A nawet muszę powiedzieć, że z tym topowym rozwiązaniem wysokoprężnym Giulia jest naprawdę autem sprawnym i całkiem szybkim. Elastycznym, bo auto bardzo sprawnie, żwawo przyspiesza praktycznie z każdej prędkości. No umówmy się, momentu obrotowego jest tutaj naprawdę dużo, więc, e, auto ma po prostu siłę do tego, żeby jechać. E, ten silnik, jeszcze nie wspomniałem o zużyciu paliwa, to również jest jego duża zaleta. Powiem Wam, że po mieście, jeżdżąc tym samochodem, ja się mieszczę w okolicach, e, dziewięć i pół litra. Pamiętajmy, dwieście dziesięć koni, czterysta siedemdziesiąt niutonometrów, automat, e, napęd Q cztery. E, w trasie natomiast, e, to jest właśnie środowisko, w którym ten silnik, e, będzie pokazywał swoje największe zalety. W trasie jesteśmy w stanie uzyskać mniej niż sześć litrów. E, droga ekspresowa, e, prędkość ustawiona na adaptacyjnym tempomacie, m, prędkości ekspresowe w okolicach, może nawet ciut wyższe, sześć trzy. E, średnio też myślę można liczyć około sześć i pół litra pod siedem. Myślę, że to są naprawdę przyzwoite wartości. Em, silnik został połączony z ośmiobiegowym automatem Z F, to jest klasyczny automat, nie żadna dwusprzęgłówka. Generalnie ja mam do powiedzenia o nim same pochlebne rzeczy. Automat działa kulturalnie, zmienia biegi całkiem kulturalnie. Robi to może nie jakoś ekspresowo szybko, ale zdecydowanie sprawnie. E, jedna rzecz, która mi się nie podoba w jego działaniu, to samochód Ma tak zwany tryb żeglowania, czyli jeśli nie wykorzystujemy potencjału silnika, nie wykorzystujemy jego mocy, to wówczas skrzynia biegów jest rozpinana, w cudzysłowie, z silnikiem i silnik utrzymuje wówczas, on nie gaśnie, natomiast utrzymuje obroty jałowe, czyli to jest tak zwana funkcja żeglowania. W momencie, kiedy zaczynamy przyhamowywać lub dodajemy gazu, oczywiście skrzynia się załącza i musi wbić odpowiedni bieg. Niestety podczas tego działania mam wrażenie, że ta skrzynia bywa niezdecydowana, nie wie do końca, który bieg wbić, albo nawet jak już wbija, to po prostu potrafi bardzo nieprzyjemnie szarpnąć. I to jest w zasadzie jedyny element, który mnie w tej skrzyni drażni. Oprócz tego mam do powiedzenia o niej same superlatywy. E, układ kierowniczy. Muszę powiedzieć, że sam samochód, bo to się bezpośrednio łączy układ kierowniczy i zawieszenie. Samochód jest naprawdę chętny do jazdy, chętnie wykonuje moje polecenia jako kierowcy i układ kierowniczy też jest to uzależnione, w jakim trybie jedziemy, natomiast o trybach za chwilkę. Czuć, że to jest elektrycznie wspomagany układ kierowniczy, natomiast on daje wystarczającą informację o tym, co robią przednie koła, jak na całkiem wygodną i bardzo dobrze wyposażoną limuzynę. Ja jestem z działania tego układu kierowniczego zadowolony. Dodatkowo, jeśli już mamy te sportowe naleciałości w tym samochodzie, tą podciętą u dołu kierownicę, te fantastyczne, wielkie łopatki do zmiany biegów, no może nie w dieslu, ale są, które są przytwierdzone do kolumny kierowniczej, a nie do samej kierownicy, to działanie tego układu kierowniczego jak najbardziej oceniam na plus. Zawieszenie, jego praca jest zdecydowanie jędrna. To jest znakomity kompromis pomiędzy czuciem podłoża, czuciem tego, po czym jedziemy, a relatywną wygodą i komfortem na co dzień. Wspomniałem o trybach jazdy. Są trzy tryby jazdy. Advanced Efficiency, to jest, tutaj mamy takie pokrętło i tym pokrętłem sobie regule-, regulujemy, w jakim trybie jedziemy. Wspomniany tryb przed chwilą to jest tryb maksymalnej jazdy ekonomicznej i wówczas działanie całego samochodu, krótko mówiąc, jest dosyć E, spowolnione, takie dosyć flegmatyczne, e, również reakcja pedału gazu. E, tryb, w którym jadę teraz, to jest tryb natural, czyli taki tryb generalnie na co dzień i to jest e, bardzo przyjemny kompromis, jak wspomniałem. Ja mam wystarczającą informację o tym, co robi samochód. Samochód również e, wystarczająco przyjemnie, żwawo wykonuje moje polecenie, jakie wydaje na przykład kierownicy czy kołom. E, I to jest naprawdę przyjemny kompromis. Natomiast jest jeszcze tryb Dynamic, który w znacznej części wyostrza działanie układu kierowniczego, wyostrza nieco działanie pedału gazu. Pedał gazu chętnie reaguje na polecenia, e, jakie wydaje mu kierowca. E, ale co ciekawe, zawieszenie w trybie Dynamic również się utwardza, zauważalnie się utwardza, ale możemy sobie tutaj wcisnąć przycisk. E, mamy tutaj taki narysowany amortyzator e, i nawet w trybie Dynamic e, to zawieszenie nieco zmiękczyć, więc nawet w trybie Dynamic możemy mieć więcej tego komfortu. E, generalnie rzecz biorąc, już tytułem końca, tytułem podsumowania, limuzyna, która jest naprawdę bardzo przyjemna na co dzień. Samochód, który nie tylko wizualnie, ale również przez wzgląd na to, jak się zachowuje, jak się prowadzi, ile ma mocy, nawet w wariancie wysokoprężnym. Samochód przeznaczony dla kogoś trochę takiego jak ja. Powiem Wam uczciwie, że lubię samochody, które nie są tylko i wyłącznie narzędziami gwarantującymi transport z punktu A do punktu B. Lubię samochody, które dają coś dodatkowego, mają jakiś charakter, mają jakieś elementy charakterystyczne, mają jakąś siłę, którą są w stanie, poprzez którą są w stanie z kierowcą rozmawiać, przez to, jak działają, przez to, jak się zachowują. I Giulia właśnie jest takim samochodem. Powiem Wam, że samochód znakomicie się prowadzący, e, dający sporo informacji zwrotnych i z charakterem. Usportowiony wizualnie, ale usportowiony nie tylko wizualnie. I to mi się naprawdę w tym samochodzie podoba. Dodatkowo to nie jest tak, że auto ma charakter, świetnie wygląda, jest znakomicie wyposażone, chociaż tak jak wytknąłem kilka braków, przynajmniej z mojego punktu widzenia, e, czasami bywa tak, że te samochody, że takie samochody wszystkie te elementy posiadają, a nie są dopracowane w należyty sposób. Natomiast Giulia zwłaszcza po liftingu, jest samochodem dodatkowo też dopracowanym. Naprawdę przyjemnie wykonanym, spasowanym, sprawia znakomite wrażenie w odbiorze końcowym. Jasne, drażnią mnie w tym samochodzie jakieś drobne elementy, drobnostki, które Wam prezentowałem. Drażni mnie nieco ta mała blenda przeciwsłoneczna, brak tego autoholdu czy autoholda, wyświetlacza przeziernego, czy chociażby taka pierdoła w cudzysłowie, że wycieraczka mogłaby no nieco bardziej dochodzić do tego słupka A i nieco lepiej, efektywniej wycierać tą przednią szybę. Natomiast w ogólnym rozrachunku ja jestem z tego samochodu naprawdę bardzo zadowolony, bardzo dobrze mi się nim jeździ i mam o nim do powiedzenia dużo ciepłych słów. Przez to, jaki ma ten samochód charakter, jak wygląda, jak się prezentuje, on działa naprawdę na zmysły. Działa naprawdę na zmysły. Więc porównywałem sobie, a przynajmniej próbowałem sobie porównać ten samochód na przykład do Volvo S sześćdziesiąt. Limuzyny, która też miała bardzo mocny, tyle że silnik benzynowy pod maską. Natomiast nie jednostki napędowe porównywałem. Porównywałem ogólny anturaż, jaki dostajemy w tych samochodach. Niby też limuzyna, niby też nadwozie typu sedan, a kompletnie różne propozycje. Kompletnie. Jeśli ktoś lubi się w pewien sposób wyróżniać, bo umówmy się, Giulia na drodze zwraca uwagę, to to jest zdecydowanie samochód dla niego. Fakt, że to nie jest tania propozycja, bo ten konkretny egzemplarz dosyć mocno doposażony kosztuje okolice trzystu tysięcy złotych i to nie jest mało. Niektórzy powiedzą trzysta tysięcy za Alfę Romeo, no tak. Warto wsiąść, warto się przejechać, warto sprawdzić ten samochód, bo mm, okazuje się, że pod wieloma względami na różnych obszarach Giulia potrafi tą cenę uargumentować. Naprawdę potrafi to uargumentować i jest bardzo przyjemnym samochodem w odbiorze. No a mój Boże, jeśli szukamy naprawdę sportowej limuzyny, możemy zawsze udać się w kierunku wersji Quadrifoglio, która ma pięćset dziesięć koni, z tym, że ona rozmowę nie zaczyna z nami poniżej pułapu pół miliona złotych. Ale dzisiaj nie o tym. Znakomita propozycja. E, myślę, że śmiało można rekomendować ten samochód dalej, jeśli ktoś byłby zainteresowany. Nie jest to samochód idealny, natomiast takim autom, może zabrzmi to trochę miałko, ale Pewne rzeczy można wybaczyć. Można przymknąć na to oko albo po prostu machnąć ręką. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Wspomniałem, że jest to ostatni test w tym roku, więc przy okazji chciałbym Wam oczywiście złożyć serdeczne życzenia, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, dużo energii i wytrwałości w nowym roku nadchodzącym. Link do pełnego materiału, pełnego testu z tym samochodem, z sesją zdjęciową, z tabelą, z danymi technicznymi oczywiście będzie w opisie tego filmu. Ja jeszcze jadę trochę pojeździć, a z Wami póki co się żegnam. Dziękuję i do zobaczenia przy następnym spotkaniu z kolejnym samochodem. Hej!